Dzień dobry, witam bardzo serdecznie Panie Pawle. Odpowiadam na Pana pytanie. W jakim miesiącu w tym roku zacznie się hossa na kryptowalutach? Kiedy nastąpi zmiana obecnego trendu na wzrostowy? Ja oczywiście odpowiem na to pytanie, tylko tak jak zwykle sygnalizuję, że nie jest to porada ani doradztwo finansowe, czy też inwestycyjne. Ja odpowiadam na podstawie tego, co mi wyjdzie w kartach, ale jak najbardziej. Zatem, w jakim miesiącu... Jeszcze karta spadła. Przepraszam, już jest. W jakim miesiącu w tym roku zacznie się hossa na kryptowalutach? Pyta pan Paweł. W jakim miesiącu w tym roku zacznie się hossa na kryptowalutach? Mhm. Dobrze, w jakim miesiącu? Kwiecień już tutaj. Czerwiec. Styczeń. E, powiem tak, tutaj będzie taka tendencja według kart trochę, no taka sinusoida, bo mm, no, pan, pan pyta, kiedy zacznie się, tak? No to według kart już gdzieś tam te pierwsze, jakby, mm, pierwsze zmiany tutaj będą w kwietniu, zdecydowanie. Bo tutaj jest król denarów, tak? Czyli osoba, która ma pieniądze, która e, odnosi sukces, która wie, jak zdobywać pieniądze. E, to jest generalnie prestiż taki ogólny, e, to jest no bogactwo, tak? Co tu dużo mówić, to jest bardzo, bardzo dobra karta pod kątem zawodowo-finansowym, tak? Czyli generalnie już kwiecień tutaj e, się zarysowuje, warto zapamiętać kwiecień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Następnie czerwiec. Czerwiec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Według kart zdecydowanie, bo tu jest dziewiątka denarów, która mówi o dostatku, o dobrobycie, o tym, że niczego nam nie brakuje, że jesteśmy usatysfakcjonowani, zwłaszcza materialnie właśnie, ale mówi też o dojrzałości emocjonalnej, tak? Czyli tutaj w czerwcu zdecydowanie według kart, bo tu jest taka piękna mm, energia, po prostu nic mi nie bra- niczego mi nie brakuje, mam wszystko, czego mi potrzeba, jestem szczęśliwa, szczęśliwy, tak? Także jak najbardziej czerwiec według kart.
No lipiec też dobrze wygląda. Generalnie czerwiec, lipiec, sierpień, tak bym powiedziała. To są bardzo dobre karty. One dobrze wyglądają i powiedziałabym, że mm, jeżeli ta hossa, tak, ma potrwać powiedzmy trochę, no to te trzy miesiące e, jak najbardziej. Tutaj ten kwiecień to jest taki, no takim pierwszym jakby promykiem tego, tak, kwiecień dwudziestego drugiego, no ale tak jak powiedziałam dalej, czerwiec, czerwiec rozpoczyna, super dostatek czerwiec, lipiec, praca nad, y, taka pra, praca, którą się lubi, praca nad czymś, współpraca, kooperacja, ale również rozwój, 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 ale to też są dobre jakby, mm, bo ta karta mówi na przykład o zmianie stanowiska na lepsze, tak? Czyli generalnie czasy mm, jakby finansowe są tutaj bardzo dobre, czyli czerwiec ba-, najmocniej zarysowany, lipiec też bardzo fajnie i sierpień też bardzo fajnie. Sierpień, dwójka kielichów, no przepiękna karta, no zwłaszcza w miłości, tak, bo ona oznacza no taką miłość od pierwszego wejrzenia, no ale w każdym innym aspekcie również ona spełnia marzenia. Ta karta mówi, że idziemy jakby mm, równo ze swoim losem, tak ramię w ramię, że jesteśmy szczęśliwi, usatysfakcjonowani, że po prostu tutaj nam wszystko sprzyja i wszystko chce nam sprzyjać. Em, tutaj są wszelkie wygrane, tak, em, wszelkie, mm, tak naprawdę, mm, wygr-, wygrane zarówno jakieś tam, lo-, tak, mm, powiedzmy te losowe, tak, ale i wygrane różne konkursy, tak, e, w-, mm, wygrane, mm, jakieś nabory na stanowiska różne, tak, mm, zmienią stanowisko na wyższe. Także tutaj definitywnie też, tak, jak, jak najbardziej. Czyli powiedziałabym, że kwiecień, czerwiec, lipiec, sierpień, z naciskiem na sierpień, e, z naciskiem na czerwiec. No i tak to wygląda. Także najbardziej należy uważać i, i pamiętać o kwietniu, czerwcu, lipcu i sierpniu. Tak to wygląda. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego co najlepsze, samych sukcesów. Dziękuję za zaufanie. Do zobaczenia, do usłyszenia.